Siemano widzowie, ja nazywam się Adek, witam was w kolejnym już nagraniu z mapki Krajeńskie Pola z serii Polska Wieś. Słuchajcie, co my tu mamy? Pójdziemy, zobaczymy, czy krowy wszystko mają. Moglibyśmy im słomę tu dowieść. Dobra, może dowieziemy im tu trochę słomy. Mamy tu przygotowany już dzisiaj opryskiwacz, słuchajcie, dzisiaj lecimy z opryskami po wszystkich naszych łąkach, mówię, po wszystkich naszych polach, które tego potrzebują. Nie wiem, ile tam ich będzie, ale póki co może zbiorę sobie najpierw te belki z trawy, bo ostatnio belowałem tutaj troszkę łąkę poza odcinkiem. I słuchajcie, już zawiozłem tam koło naszych owiec pod wiatę tam te nasze belki. Ale jeszcze tutaj zostało trochę. To od razu pojadę, zbiorę je. I tutaj już w stóg ułożę. Już zobaczcie, nasz rzepak dochodzi. Także myślę, że może już w następnym odcinku będzie rzepak. No i słuchajcie, postawiłem tutaj tą wiatę, co mi zniknęła, nie? Z jakiegoś powodu już nie mogłem postawić tej samej, więc postawiłem taką inną. Taką prostą, wiecie, tam aby tylko było jej zadaszenie. Nie wiem, co się stało z tamtą, słuchajcie, czy ona znikła z modhuba, czy coś. Zielonego pojęcia nie mam, słuchajcie, ale po prostu jej po prostu tam nie ma, tak? No i nie wiem, było i nie ma. Było i nie ma, no po prostu. Ale dobra, słuchajcie, lecimy tutaj z naszymi tutaj beleczkami trawy. Okej. Zawieziemy je tam do naszego, na nasz stóg położymy. I tak jak mówię, tu już zebrałem dużo. I zobaczymy, jak to tam nam dalej wyjdzie. Następny pokos to będzie na siano. Potem będzie chyba na kiszonkę, tak sobie myślę. Tak, żeby ta jedna łąka na razie była. Dobra. Położymy tu na górę, nie? O. Dobra. O, tak nie wyszło nawet tam. No nic. Fajnie, że można tak poukładać trochę. Jeszcze chyba dwie nam zostały. Także lecimy, zabierzemy. No i dzisiaj będziemy opryskać, słuchajcie. Dzięki w ogóle za cały ten odzew, który zostawiacie. Przepraszam was za ten jeden odcinek ze zbioru chyba sadzenia... A nie, to było z tego, z zakładania tej pastwiska dla owiec. Bo tam muzykę po prostu nie przyciszyłem. I wyszła lipa.
Ale widziałem, tam było chyba najwięcej łapek właśnie w dół. Ale powiem wam, dzięki wam za każdy odzew, bo teraz naprawdę się ruszyło i czasami zostawiacie nawet ponad 100 łapek pod filmami, także bardzo, bardzo wam dziękuję za to. Tym bardziej, że ja tutaj jakby nie wspominam o tym, nie naciskam was, więc tym bardziej mi miło, że jednak jak jest ta łapeczka, to może się to komuś faktycznie podoba. Dlatego też tą serię prowadzę, tak? Teraz tak. Będzie ankieta na moim kanale niebawem, ponieważ już w listopadzie będzie wychodziła mapka do Farminga 25, a mianowicie w ogóle cała gra Farming 25 i będę rozpoczynał granie w Farminga 25 w listopadzie. I pytanie moje do was będzie takie, jaką mapkę chcielibyście, abym pierwszo ogrywał? Czy to będzie ta amerykańska mapa, azjatycka mapa, czy mapka... Aha, czekajcie, mieliśmy jeszcze słomę dać. No tych. Czy ta mapka ma być ta z DLC Premium, nie? Bo najprawdopodobniej z tego co słuchajcie, mówi się gdzieś tam w kuluarach, że ma być mapka polska, czyli ta właśnie ta z DLC Premium, zielonka. Nie wiem, jeżeli chcecie na przykład, żebym tą mapę ogrywał, tą zielonkę na Farmingu 25, no to też dajcie znać, nie? Bo to też, wiecie, zrobimy po prostu ankietę, nie? Jakąś, nie? Żebyście mogli sami zdecydować, którą tam dokładnie mapkę chcecie. Czekajcie, jeszcze tutaj wyciągniemy ze dwie kostki. Wiata większa, więc mamy tutaj miejsca, miejsca, słuchajcie. O. Dobra. Myślę, że aż tyle słomy nie będzie potrzeba tutaj, ale zostawimy tu na kolejne miesiące może. Może się przyda, słuchajcie. No na początku trochę się wkurzyłem, że tą wiatę mi ukradli, no ale później mówię, dobra, no to postawię coś innego i powiem wam, że w sumie postawiłem nawet jeszcze lepszą niż była. Bo na pewno większą. Dobra.
Trochę ciasne to gospodarstwo, ale słuchajcie, z czasem będziemy się rozwijać, to będziemy mogli sobie to przenieść to gospodarstwo gdzie indziej, nie? Albo sobie je rozbudować. Ja postawię to może tu za paszowozem. Nie ten guzik? Nie ten przycisk? O, dobra. Tu powiecie, że za dużo, ale słuchajcie, lepiej dać za dużo troszkę i sobie później tu mieć spokój, już nie dodawać, niż latać z tym co jakiś czas, nie? No i słuchajcie, 31 tysięcy na trudnym poziomie. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Na pewno będę tu chciał się mocno rozwinąć, jeżeli chodzi o maszyny. Znaczy mocno rozwinąć, słuchajcie. Rozwinąć się na tyle, ile mi pozwoli po prostu gra, no bo to jednak jest trudny poziom, więc też jest inaczej, nie? Dobra. Palimy ciapka. Ciapek brudny cały. O, ciapek zgasł nawet. Dobra, mamy 600 litrów tego środka chwastobójczego. Nie wiem tylko, czy 600 litrów nam, powiem wam, wystarczy, ale mam taką nadzieję, szczerze mówiąc. Dobra, nic nie jedzie. To łopór. I lecimy. No 28 na godzinę, to wybaczcie, tutaj więcej nie polecę. Ale zawsze to coś. Tutaj mamy te pole 101, to opryskane. Stówka rzepaczek mamy opryskany, wszystko ładnie. Łąkę to później będzie trzeba troszkę nawieść, ale to tam się może gnojowicę rozleje na łąkę. Zobaczę, ile ja tej gnojowicy mam. Póki co tutaj, co mamy? Tutaj mamy soję zasianą chyba przez pomyłkę, bo tutaj chyba dwa razy zasiałem soję. Także ja sobie tutaj, czekajcie, się zatrzymam i czy tutaj trzeba opryskać to, czy nie, bo nie wszędzie. Słuchajcie, tam gdzie była orka, to wiem, że nie trzeba będzie opryskiwać. Trzeba, bo jest średni. Dobra, dobra, to o tutaj na przykład jest chwast, o proszę. Dobra, okej. Zapomniałem tylko, ile ma rozrzutu ten nasz siewniczek. Czekajcie, co tutaj jest w ogóle? Uuu, panie. No niestety, tego też nie mogę kupić. Przyczepa podrapana, ale 21 tysięcy. Ile ona ma przy tym? 13%, tylko to mało. Na taką podrapaną przyczepę. No mniejsza o to. Ile ona ma tutaj? Ile pojemności ma ten opryskiwacz? 15 metrów. To sporo.
Dobra, to siadamy. I może z tej kamerki sobie tutaj zrobimy. Rozłożymy. Ja mam akurat tutaj wąskie opony w tym naszym Ursusie. Ciapku. Dobra. Czekajcie, może to opuścimy. Włączymy. No i co? I lecimy z tym, nie? Będziemy patrzeć, gdzie tu są chwasty mniej więcej. Żeby je wszystkie wytłumić. O tutaj jakie kubki chwastów, zobaczcie. Ale wszystko za jednym razem można się zebrać. Tu przy brzegach tak samo. No jest trochę te zakwaszczenia, nie? Na sojce to fajnie widać też od razu inaczej. Dobra. Nie mam tutaj, wiecie, nawigacji ani nic, więc nie do końca będę wiedział, gdzie tutaj już jechałem. Ale te przynajmniej te wypalone takie krzaczki to będę widział. Bo jeżeli są średnie, to one się tak wypalają, wiecie. O, dobra, tu do sąsiada aż zajechałem. Aż sąsiadowi gdzieś tam pryskam. Dobra. Kółeczko. Teraz tak, tutaj skończyliśmy. To gdzieś zaczniemy tutaj. O, dobrze, że po tych spalonych mogę tak troszkę z góry to jej widać, z dołu to ten, ale wiecie, tutaj jest tak akurat, że tu jest dawkowana ta dawka. Chyba, bodajże, z tego co pamiętam, więc nawet jeżeli ja się gdzieś tutaj pomylę i przejadę tak nawet dwa razy po tym, to nic nie powinno się stać, chociaż zobaczymy. O, zobaczcie, za jednym razem dosyć spory kawałek, nie? Tutaj tych chwastów wypleniłem. Poza tym, wiecie, jak będziemy tam zbierać, a jeden tam chwast się pokaże, czy dwa, to też się nic nie dzieje, nie? No wiecie, to już nie musi być aż tak dokładnie, nie wszystko, nie? Najważniejsze, żeby tych takich większych gromadek się pozbyć. Zobaczymy. Dobra. No i trzeba będzie znowu taki punkt jakiś znaleźć zaczepienia.
Dobra. Tutaj kawałek zostaje, ale to będziemy wracać tędy i tak, nie? To sobie spryskamy. Tylko kurde, zastanawiam się, bo jak pojadę tam na pole buraków, no to powiem wam, że może być ciężko właśnie z tym, z opryskiwaczem, ze środkiem, nie? Bo jest 45% tylko zostało. A mamy tutaj jeszcze kawał roboty do zrobienia, nie? Z tym opryskiwaczem. No nic, może pojedziemy, napełnimy jeszcze raz. O. Też jakaś grupa przede mną. Dobra. O, no niektóre, powiem wam, te chwasty naprawdę są takie duże, sporowate, nie? Chwasty. A lepiej je ściąć, wiecie, niż to ma być później zawadzać. Dobra. Dobra, jest. No i lecimy, słuchajcie, z tym. Niech się opryska do końca. Pojedziemy, może napełnimy, bo faktycznie bardzo mało zostało. O, teraz tak bardziej tutaj przy tej stronie, bo to już tylko to zostało, nie? O, drzewo. Czekajcie, od drzewa troszkę się odsuniemy. Dobra. Wiem, że trochę zahaczyło, ale to już jest lepiej niż było. Dobra. Zobaczymy. Ja wam dzisiaj chyba nagram taki krótszy odcinek. Słuchajcie, cało jednak to poszło. Całe to poszło, zobaczcie, 8 litrów zostało. Także całe poszło na jedno pole, no 200, 600 litrów tego. To ja już wiem, że ja potrzebuję dużo większy opryskiwacz, żeby sobie tutaj działać. No i tutaj też nie było ścieżek, nie? Więc ja też jeździłem tak, wiecie, mogłem coś pominąć, a mi brakło właśnie tego spreadera. No dobra, słuchajcie, trudno. No jedziemy na gospę i na jeszcze raz sobie napełnimy. Dobrze, nie jest aż tak daleko, ale... Dobra.
Jeżdżę jak pijany dzisiaj, nie? Prawo do prawa. A od prawa do lewa, ale to dlatego, że zerkam tutaj też na ModHuba, na wszystko, wiecie. Chciałem wam zrobić odcinek jakiś, ale z oficjalnych wiadomości, które są na stronie Giantsa. Na stronie Giantsa na razie są jeszcze oficjalne strony jako tego. Jako numeru 2023. No. Czekajcie, gdzie to jest ten? Tutaj. Ja sobie to automatycznie ładuję, wiecie, bo tu nie da rady inaczej. I tylko sobie podjeżdżam, wciskam R i mi się tankuje tutaj z tych beczułek. I słuchajcie, mamy zatankowany, dobra, bo ja tu się nie bawię, wiecie, w manure system ani nic takiego. Mamy zatankowany, słuchajcie, ja lecę dalej opryskiwać. A was co? A was będę żegnał, taki krótki odcinek dzisiaj, szybciutki, 17 minut tylko. A was będę żegnał, jeżeli podoba się wam ten Ursus. Zobaczymy, jak to tutaj, słuchajcie, wyjdzie. Ja się na razie z wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!